Dzisiaj mamy cel. Musimy wejść do Netheru Minecrafta, tylko że gram na telefonie. No. Eh. Dobra, zaśpieszcie się. Nie pytajcie, czemu mam skina Busha. Dobra. Oj, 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 oj. Ty, ale dużo drzewo. Ogólnie, jeżeli widzieliście piosen piosenkę całym sercem, to no. Nie by było, jakbyście ją polubili, jakbyście dali za łapkę w górę. Dobra. O, patrzcie, patrz, patrz, patrzcie, co mam. Mam wujka młody. Nie, to jest tekstura drewnianego miecza, to jest tekstura łuku. Chwila. A to zbroja. Zbroja. A nie, to ja robię. Dia. Czemu to nie mogę nagle zobaczyć, gdzie są zbroje? Będę mógł craftować zbroję Spidermana. Wszystkie oprócz netherite'owe będą, będą w stroju yy, Spidermana. Takiego teksturpaka sobie zrobiłem. Nie wygląda to fajnie taki Spidermana. Ale jak ostatnio grałem w tego Minecrafta, to pamiętam, że nie wiem czemu ten miecz tak dużo zadawał. Choć to jest drewniany. Co jest? Ja przecież miałem iść po ziemię. Mój cel to iść do Netheru. O kurde, jak się wkopałem idealnie w cave'a. Wykopię sobie kamień. O, i mam, będę miał jeszcze inny miecz. Dobra, ja... Szprokuś, nie pisz mi tam. Przepraszam, pies mi tak pisze, bo chce na dwór. Czy to nie wiem co, nie wiem co on chce. Szprokuś, ja ci nic nie zrobię.
Kurczę, można to jakoś oświetlić? Chwila, wejdę w ustawienie i sobie oświetlę. Wy nie musicie tego widzieć. Nie no, jasność sto. Ale zobaczcie, jakie ja mam zestawy. Chwila, gdzie są? Bedrock Armor. Właśnie tak sobie to zrobiłem, ale nie mam tej zbroi. Mam, o, widzicie? Mamy takie, o, jest Venom i Spider-Man. A to może w następnym odcinku pokażę wam te swords, nowe miecze. To będziemy przechodzić Minecrafta, ale dodałem nowe miecze. I to by było fajne. Spider-Man w połączeniu z najlepszymi mieczami. O, jest żelazo. Dobra. Ile tego jest? No nie wytrzymam. W ogóle, jeśli chcecie, żebym nagrywał jakieś shortsy typu co robi czajnik, toffee script, yy, krótki albo i ostry, to piszcie, żeby tak, takie robił normalne odcinki, jak widzieliście shorts jeden wlazł oraz piosenki. Jeśli chcecie, żebym nagrywał dalej piosenki, zostawcie subika i lajka, super fajny komentarz typu yy, komentarzyk dla Szajmona.
Albo to ja nie wiem. Nie mam pomysłu. Po co i jakie komentarze pisać. Ale moje możecie to śpiewać bardzo fajne rzeczy, ale jakoś nie wychodzi. Mam głupi głos. Jeśli chodzi o to. Każdy mi wmawia, że jestem debilem. <laughs> No ty psie! Przepraszam, pies mi piszczy. Kurde. Co ty ode mnie chcesz? Ale mordo, to ty, co, co ja ci zrobiłem, mordo? Mam cię pogłaskać? Zostawcie suba, żeby on, ten pies mój się jakoś ogarnął. Na sproket! Nie wytrzymam. Dobra. Ale już ci nie wypuszczę. Czekajcie. Nie, Sprocket, przestań. Nie, no nie wytrzymam. Siema. <laughs> Dobra. Nie będę już pokazywał twarzy. Może i tak te odcinki możecie zobaczyć. Ale to zmieni się w kilka ten lata, jak ja będę nagrywał. To to może inaczej będę wyglądał, co? Nie pomyślałeś, co? Hmm? Kurde, nie, nie wytrzymam, ile muszę czekać. Dobra. Patrzcie na tą zbroję. Mamy zbroję Spidermana. Nie no, to nie zbroja Spidermana, to żelazna zbroja. Chwila, to się nie jestem na Blockman Go. Patrzcie na to, patrzcie na to. Nie wiem, czemu ja was nie zapesza, okej? Takiego sobie ustawiłem. Dobra. No nie, no nie stać mnie na, na żadny kilof, ale już mnie stać. Więc myk. Dobra.
Nie, no nie wytrzymam z tym psem. Jestem Spidermanem, a to miecz Venoma. Zaraz, co? Venom ma miecz? No ja wiem, czemu taka tekstura. Kto ma w rogu Spidermana taki nóż? Widzowie, napiszcie w komentarzu, bo ja nie wiem. Co jest? Co mnie bije? A, to też są tekstury. O kurde, zaraz mnie zabije to coś. A tak ja wspomnieć, że nie możemy zginąć. Dobra. Idę jeszcze raz do cave'a. Do cave'a, do cave'a. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, gin, gin. Dobra, już nie ma wyboru, muszę tutaj creative. Teraz, teraz dobrze. Dobra. Ała. Zaraz, jak ja nie dostałem H P. <laughs> Co się stało? Co jest? Szprok, szprok? Szprok! Szprok! Zły pies! Zły kundel! Dobra. Dobra, manawka.